Kawusia na drogę zrobiona, ale zanim kurde ruszymy, to chwilę pogadamy. Ostatnim czasem dużo otrzymywałem wiadomości na Instagramie czy nawet w komentarzach. Widziałem, kilka osób pisało: Adrian, jak możesz, rób live'y, rób donaty, zrób sobie Patronite, zrób sobie wspieraj, a my będziemy cię wspierać, będziemy ci pieniążki wpłacać. Moi drodzy, bardzo mi miło, bardzo wam za to dziękuję, ale wiecie co? Pomagajmy tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Słuchajcie, ja mam ręce, ja mam nogi, ja jestem sprawny, ja potrafię zapracować na te parę groszy. Również firma Raben jest moim sponsorem w przekonaniu do zawodów. Robert Burneika mnie w tym wspiera. A wy wspieracie mnie już tym, że tak, zostawicie łapkę w górę, subskrybujecie ten kanał, abyś na bieżąco, obejrzycie film, zostawicie komentarz. Ja was od was już otrzymuję naprawdę mega wsparcie i za to wam bardzo dziękuję. A pieniążki naprawdę wpłacajmy tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Jest dużo się pomaga, czy tam ktoś tam zauważyłem, że naprawdę jest tego bardzo dużo, to tam, tamtym ludziom pomagajmy. A ja będąc też youtuberem, może to nie są duże kwoty, ale tam parę złotych wpada, na waciki dla żony zostanie, ale mówię, jeszcze robić donaty, wspieraj, no to, to chyba nie mojej kwestii. Słuchajcie, ja wolę nie mieć tych pieniążków, bo pieniądze to nie wszystko, ale wolę właśnie mieć taką społeczność, jaką wy jesteście, którzy zostawicie tą łapkę w górę, ten komentarz zawsze dla zasięgu, niektórzy zostawią i to już mnie naprawdę raduje i to jest dla mnie mega wsparcie. Czyli jak wspomniałem wcześniej, wspierajmy tych, którzy naprawdę tego potrzebują. Jedziemy dalej, pozytywnie mordeczki do przodu. Dobra, odpalamy maszynę. No to właśnie to wam chciałem powiedzieć, bo już kiedyś to mówiłem, ale wiadomo, są nowi widzowie na kanale i tak dalej, dlatego warto to powtórzyć, że jestem osobą taką, która po prostu nie będzie czerpała pieniążku od swoich widzów. Mówię, wy już mnie wspieracie mega i to mnie wystarczy. Dobra, zapitalamy. Dzisiaj jest troszeczkę do zrobienia kilometrów, bo ta druga miejscowość, jak mówiłem wcześniej, jest tam za y, okolice Olsztyna, czyli z Bydgoszczy do Olsztyna jeszcze nie wiem dokładnie ile będzie kilometrów, później zweryfikujemy. I powrót do Gdańska, no to z siedemset będzie, ale na tych drogach może być ciężko to ogarnąć, ale zobaczymy, czas pokaże. Dobra, bierę mi się za robotę.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Trucker Paker. Pierwsza trasa po urlopie zaliczona, pierwsze spanie w ciężarówce, jak widzicie, zaliczone. Wstajemy, działamy, kurczę, wam powiem tak, sześć i pół godziny snu, budzik dzwoni, trzeba wstawać, a na urlopie spało się po osiem godzin, no siedem i pół. Tak człowiek się rozleniwił, a teraz co, sześć i pół, wstajemy, działamy, bo trzeba zrobić dwa treningi. Teraz zrobimy trening sobie aerobowy, później zrobimy trening siłowy, bo wracamy do formy, no bo dwa tygodnie sobie totalny deload zrobiłem. Jak przyjechałem z urlopu, od razu wskoczyłem na wagę. Po dwóch naprawdę delikatnych posiłkach waga pokazała dziewięćdziesiąt trzy i pół kilo, no a na koniec dnia dziewięćdziesiąt pięć, a z rana wstałem dziewięćdziesiąt dwa i pół, więc mówię, o kurczę, to można powiedzieć, że ja przytyłem osiem kilogramów na urlopie, rozumiecie, to osiem kilogramów, kuźwa, jak moja forma, to poczekajcie, wstanę, ogarnę się, to wam zro-, pokażę moją formę i dopiero później pójdę na te aeroby i ciśniemy. Ciśniemy z formą, bo tu nie może być miękkiej gry, a wymóweczki wiadomo dla kogo, no nie?
Nie chce się, ale wstaję i działam, kuźwa, no. A wczoraj prosto z domu przyjechałem do Legnicy, bez żadnej tam roboty, dlatego dzisiaj można powiedzieć, że rozpocząłem swoją taką pierwszą całodniową trasę, ale już spanie w kabinie zaliczone, powiem wam, że człowiek się przyzwyczai do domu, no nie? No to tak teraz troszeczkę dziwnie się śpi w kabinie, ale spokojnie, dwie noce i będzie już rewelacja. No i tak z rana się forma moja prezentuje po dwóch tygodniach totalnego deloadu, bez treningu, bez diety, zresztą widzieliście, no nie, co ja jadłem. No wiadomo, no troszeczkę podlało, tak? Ale wam powiem, kurczę, że mi się wydaje, że delikatnie mięśnie odpoczęły i tak jakby, kurde, też nabiło, no nie? Czyli poszło tam, gdzie trzeba. Jak te plecy wyglądają? No, czyli wydaje mi się, że nie ma co płakać, nie ma tragedii i miarę forma jakaś tam się jeszcze utrzymuje, czyli kuźwa, nie ma co płakać. Z rana tak właśnie wygląda i teraz co, idziemy na cardio, wiadomo, dużo wody, wody najwięcej jest, ale uwierzcie, że jak kurde tydzień, no i pewnie waga ucieknie, bo to wszystko to jest woda się zebrała w tych mięśniach, to wszystko. Szkoda, bo tak w miarę fajnie nabiła, ale pewnie jak wejdę na redukcję, zaraz znowu to pospada, kurde, się zrobi te mięśnie takie luźniejsze, a teraz czuję się taki kurde wypełniony, taki nabity tymi fast foodami, tym wszystkim jak się jadło, kuźwa, jajca były dobre.
Ale słuchajcie, trener mi powiedział, Adrian, przed urlopem redukuj się jak najwięcej, no nie, wchodź na ostrą redukcję. No i tak było, że w trzy tygodnie dużo zrzuciłem kilogramów, no bo powiedział mi, że jak wejdziesz na urlop dwa tygodnie, no to mówię ci, jeszcze bardziej zaleję niż tam było już troszkę podlane, no nie, dlatego się wyciąłem na osiemdziesiąt pięć kilo, no i dowaliłem, jak widzicie, do dziewięćdziesięciu trzech, no już tak średnio, no nie, <laughs> dziewięćdziesiąt trzy i pół kilo. Dlatego trener dobrze mi doradził, nie, przed urlopem zrób konkretną redukcję, żeby, a no dobrą redukcję, żeby później lipy nie było, no nie, no i chyba wydaje mi się, że lipy nie, by, nie ma. Jak coś, to napiszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. I mi się wydaje, że takie dwa tygodnie jest bardzo potrzebne dla organizmu, odpoczywa nam cały układ nerwowy i tak dalej. I teraz nabieramy świeżości do lepszego działania. No, ale powiem wam szczerze, że kiedyś człowiek się bał właśnie takie dwa tygodnie odpoczynku zrobić, na tydzień odpoczynku zrobić, no nie, cały czas trenował, trenował, ale wydaje mi się, że nie, to jest właśnie potrzebne, bo nie, my nie jesteśmy maszynami, w końcu doszło, doszło to do mnie, że nie jestem maszyną, że nie jestem robotem, że też odpoczynek jest potrzebny. A forma jak tam delikatnie spadnie, to się nic nie stanie, szybciej to wróci, nabieramy świeżości i będziemy jeszcze lepiej progresować. Jak już wracamy, no to słuchajcie, liporaz, dobry to jest naprawdę spalacz tkanki tłuszczowe, więc sobie zaraz zapodam tableteczkę i pójdę na trening aerobowy, a wieczorem już wlatuję sobie z powrotem H G H Monster, tak to wygląda. A jakby ktoś was był zainteresowany hardkorowymi odżywkami od wujka Roberta, to link sobie w opisie i na hasło truckerpaker, pisząc razem macie dziesięć procent rabatu. Dobra, aeroby zaliczone, szybki prysznic również zaliczyłem, byłem już w biurze, dokumenty sobie pobrałem. I słuchajcie, zabieramy się za trasę. A gdzie dzisiaj jadę? Zaraz wam powiem, mam jakieś dziwne miejscowości. Tam jeszcze nigdy nie byłem. Pierwszy raz tam będę jechał i muszę zweryfikować, gdzie to w ogóle jest. Miejscowość Stawiguda, tam dzisiaj jadę. Gdzie to jest, to nawet nie wiem. Muszę zweryfikować. I następna miejscowość to jest Szubin, koło Bydgoszczy.
Muszę wam powiedzieć coś bardzo ważnego, ponieważ wiecie, teraz jak byłem na urlopie, to dwa tygodnie człowiek cały czas był z rodzinką, cały czas z rodzinką, dwadzieścia cztery na dobę, a to wiadomo, na wakacje poszliśmy razem, a to tutaj spędzaliśmy miło czas, no a tu nagle rzeczywistość, bam, wyjeżdżam w trasę, no i co, no powiem wam szczerze, smutno wczoraj było troszeczkę, łezki mi poleciały jak wyjeżdżałem, nie powiem, że nie, nie będę tu ściemniał, że tak twardziel jestem, po prostu łezki mi poleciały, dzieciaczkom tak samo łezki poleciały, a ta najmłodsza, tak już wyczuła, że się w trasę szykuje, to cały czas przy mnie. Zabaweczki mi przynosiła, tatu tu, tatu baw się ze mną, tatu tu, jak nie chciała się z nią bawić, powiedziałem, że tatu musi szykować trasę, musi się pakować, musi mięsko robić, no to od razu trzeba płakać i tak dalej, no nie, to, to już znowu zacząłem się z nią trochę chwilę bawić i tak cały czas, no nie, później żona się nią zajęła, trochę córka, ale co, za, ta półtora roczku ma, a tak wyczuła, że jadę w trasę, że co chwilę tylko tatu tu, tatu tu, tatu tu, tatu tam, no nie. No to jest właśnie najmniej, największy minus kierowcy ciężarówki, że wszystko pięknie, kolorowo, no ale jak człowiek jest w domu dłużej i się tak rodzinka przyzwyczai, później znowu wyjeżdżasz w trasę i takie zderzenie, kurde, znowu z tą pracą, z tym wszystkim. Ale wiadomo, kilka dni, dwa, trzy dni, głowa będzie już, kurde, spokojniejsza, wejdziemy w ten cały, z-, można cykl pracy, cykl tego zawodu i będziemy działać dalej, iść do przodu, no nie? No wiadomo, początki zawsze są trudniejsze, dlatego dzisiaj też można powiedzieć taki początek po du-, po dwutygodniowym, po dwutygodniowej przerwie, ale spokojnie, co się odlecze, to nie uciecze, za niedługo święta i też będzie dużo wolnego. Dobra, podpinamy naczepkę, pomalutku, pomalutku, do tyłu i teraz damy troszeczkę na poduszkach i już doklejamy do końca. Siodło już dobrze zapięte, nie ma lipy. I teraz jeszcze sobie pykniemy, przewody podopinamy i let's go w trasę. Słuchajcie tego. Dwa tygodnie byłem na urlopie, tak? No wiadomo, tydzień nad morzem, tydzień w domu. No i zapomniałem nabić butli gazowej. Dzisiaj jak sobie robiłem żarcie, posiłki na cały dzień, ryż gotowałem, no to ze dwa go gotowałem. Mówię, ja pierdzielę. A ta druga miejscowość, już zapomniałem jaka się nazywa, to ona jest yy, Olsztyn. Jadę do Olsztyna, rozumiecie? To dużo osób się pytało, kiedy będziesz w Olsztynie, kiedy będziesz w Olsztynie, dlatego mordeczki, jadę do Olsztyna i na Instagramie jak coś będę głosił, oczywiście jak będę miał chwilę wolną, bo coś mi mówił, że muszę się wracać do Gdańska, czyli do Gdańska też jadę. Yy, dużo osób się pytało, kiedy jadę w Gdańsku i tam prawdopodobnie będę miał załadunek. Zobaczymy, jak mi czas jazdy, czas pracy pozwoli, bo mam dwa rozładunki. Jak uda mi się wrócić do Gdańska, to będę się pauzował w Gdańsku, jak nie, no to pod Gdańskiem albo okolice Olsztyna, dlatego dzisiaj na Instagramie coś będę głosił, ale no kurczę, wy chyba, kto nie obserwuje mnie na Instagramie, będzie miał ciężko teraz dowiedzieć się, gdzie właśnie będę robił tą pauzę, gdzie będę trenował. Dlatego jak coś, to zostawiam link do Instagrama w opisie, jak możecie, to obserwujcie, wtedy automatycznie będziemy się na bieżąco tutaj komunikować, no nie? No o to właśnie chodzi. Bo jak coś, to jestem chętny na wspólne treningi, mało jest chętnych, ale mam nadzieję, że będzie coraz więcej i będziemy szli pozytywnie do przodu, oczywiście bez wymóweczek i bez miękkiej gry, no nie?
Podłokietniki se rozdupczymy, klimę włączymy. Z dwadzieścia stopni, ale słońce grzeje. Powiem, powiem wam, że jest cieplutko. No i zjeżdżamy teraz na parking, pykniemy, słuchajcie, sobie elegancko posiłek i pędzimy, pędzimy później dalej. A sobie tutaj staniemy. Miejsca tyle, że łohoho. Rzeczywistość, rzeczywistość, moi drodzy, zobaczcie, pyken, myken, cyken, już mamy wagę. Gdzie jest łyżeczka, gdzie jest widelec? Tak naprawdę muszę w tej ciężarówce posprzątać, bo słuchajcie, jak ona stała już dwa tygodnie, no widelca chyba nie wziąłem z domu. Nie no, tam mam, dobra. Jak stała dwa tygodnie, no to słuchajcie, tak się wszystko zadupczyło tutaj, zakurzyło, że nawet jak teraz patrzę za dnia, no to mówię, kurde, jest lipa. Jest lipa, będzie trzeba na spokojnie posprzątać, ale na to też przyjdzie czas, no nie? Dobra, łyżką na razie pyknę sobie. Odmierzamy mięso. A odnośnie właśnie co wspomniałem tego wspierania, to słuchajcie, ja nie mam nic do, do ludzi, którzy po prostu, wiecie, mają coś takiego jak wspieraj, robią donaty. Super, niech każdy robi to, co, wiecie, lubi robić, tak? Ja akurat mam takie podejście do życia, że nie lubię w ten sposób czerpać korzyści finansowych, wolę to wszystko sobie sam ciężko zapracować. No, a mam takie podejście, a niektórzy mają troszeczkę inne podejście, że po prostu wspólnie z widzami sobie raz, razem kanał rozwijają i tak dalej. Ale mówię, no każdy ma te swoje, kurde, podejście do życia. Kurde, nie wiem, czy gazu mi starczy, mam nadzieję, że starczy na ten cały tydzień, bo tam działamy na tych oparach, ale te opary jeszcze dają radę. Słuchajcie, jakie jajca. Zrobiłem dzisiaj tylko trzysta, mam ile? dwadzieścia kilometrów, no i jestem po robocie. <laughs> A dlaczego? Ponieważ tu mnie nie rozładują, bo pracuję do godziny piętnastej, a ja przyjechałem z kilka minut przed piętnastą, no ale pracuję do piętnastej i nie zdejmą mi kilka palet. <laughs> A do Olsztyna mam, tam w okolicy Olsztyna mam, można powiedzieć, trzy czwarte auta, a do nich raptem mam około dziesięć palet. A jakbym miał jedną, by rozładowali, ale że mam troszeczkę więcej niż jedną, no to już jest problem. No cóż, czekamy do jutra. No to żebym się dzisiaj napracował, co? Kuźwa mać, no mają prawie jak za biurkiem. Słuchajcie, rozpocząłem ile pracę o dziewiątej z groszem. Godzina piętnasta po robocie, kurde, no piętnasta z groszem po robocie, właśnie szukam parkingu. To jakaś stacja benzynowa, nie wiem, czy tu można stać, ale no co, próbujemy, próbujemy, może się uda i to będziemy pykać trening. I dobra, moi drodzy, bierzemy się w końcu za treninga, kuźwa, bo to nie może być miękki grek, dobrze o tym wiecie. I słuchajcie, ale trener, dobrze mam trenera i całe szczęście, bo on mnie wyhamowuje z treningami. Mówię do trenera, że dobra, po przerwie działamy, no ale
Adrian, stopniowo, małą łyżeczką, nie od razu kuźwa, najlepiej ty byś od razu robił test siły, jak tam po for, jak tam po przerwie, żebyś te ciężary ładował i sprawdzał się. Mówi, nie tędy droga, zajedziesz kurde układ nerwowy, jakieś kontuzje się nabawisz, dlatego mi kazał robić treningi F B W, małą łyżeczką to rozkręcać. Pierwszy tydzień, cztery treningi, a później nabieramy rozpędu. A dzisiaj tutaj mi się trafiła właśnie pakernia na tym oto parkingu. <laughs> I sobie działamy przy ulicy, a tu jest chyba piąteczka, no piąteczka, S piąteczkę zjechałem, no bo tymi bokami się pojechałem, są remonty drogowe, no to zaparkowałem, a tu mam właśnie firmę, gdzie mam, o, za tymi krzakami jest firma, gdzie mam właśnie rozładunek, ale no niestety, dopiero jak wiecie, dopiero mnie to rozładują, a no spokojnie, chociaż to sobie wszystkie sprawy pozałatwiałem, tak to miałem mało godzin snu na pauzie, a tak to na spokojnie z żonką porozmawiałem z dziećmi przez kamerkę, no i teraz można zacząć się bawić, prawda? I jeszcze film zmontować, widzieliście, takie są jajca. No dobra, w takim razie ja biorę się za rozgrzeweczkę, za pierwsze serie wstępne i Wam pokażę, specjalnie dla Was zrobię dzisiaj trening na samych hantlach. Trening z użyciem akurat ławeczki, ale też wiecie, że ławeczki nie musimy używać, same hantelki i jedziemy z tym tematem. Rozgrzeweczka zaliczona, pajacyki, machania do przodu, jest fajnie, jest dobrze. Od razu człowiek nabiera innego samopoczucia, jak zaczyna trenować, to jest naprawdę petarda. Dobrze, bierzemy się jeszcze za aktywację, pykniemy sobie całą aktywację przed treningiem siłowym. O tym w szczególności musicie pamiętać. I takich robimy dwie serie, od piętnastu do dwudziestu powtórzeń na spokojnie, z zachowaniem R P cztery, max R P pięć, czyli pięćdziesiąt procent, czterdzieści procent maksymalnego naszego ciężaru, czyli wiadomo, lekki ciężar. Tutaj akurat kolega podjechał, zapytał mi się, czy może się pauzować w tym miejscu, gdzie trenuję. Mówię, no jak najbardziej kolego, no dawaj, kurde. Przecież tam sprząta ci na spokojnie stawię, będę sobie trenował przed kabiną albo między nami i też będzie fajnie, więc no stres, mówię, dawaj, jest miejsce, to korzystaj. Tylko jak widzicie, on troszeczkę ma trudniej się tu złamać, ponieważ to jest ulica, a tu jest parking. No i chłopaczyna musi wyjechać właśnie na ulicę i będzie tutaj cofał, no. No ja akurat, ja akurat sobie tak zrobiłem, że po prostu bardziej sobie zawinąłem i tak bardzo na ulicę nie musiałem wyjeżdżać, no ale daj radę, jak coś to mu pomogę. Dawaj, dawaj! No to mamy chwilę taką przerwę w treningu, ale spokojnie. Oj, za bardzo się złamał. Nie wiem, czy mu teraz wejdzie. Idę mu powiedzieć, dobra, wiecie co, ja idę mu pomóc. Kolega już wyprowadzony, wyszedł na prostą. W takim razie przechodzimy do kolejnej aktywacji. Słuchajcie, piąteczki sobie zwykłe weźmiemy. Robimy jak na małysza i plecyki. Puf, przytrzymujemy chwilę i tak z dwadzieścia powtórzeń i będzie gitara.
Pierwsze ćwiczenie na klateczkę, słuchajcie. Zrobię sobie tak. Po jednym ćwiczeniu pięć serii, powtórzeń około, nie wiem, piętnastu, może osiemnastu, do dwudziestu maksymalnie. W tym momencie na jednej łapie będę miał dwadzieścia trzy kilogramy, więc to nie jest duży ciężar, ale przy ukosie dodatnim może zrobić też robotę. Dobra, działamy!
Zabieram bagaż, zawijam dzisiaj na trening. Dla mnie to motywacja, by w swoim życiu coś zmienić. Sport to jest podstawa, to daje mi siły ducha. To forma na sto procent, nie ma czasu na leniucha. Wszystko zaplanowane, pierwsza dieta, potem suple. Na treningach pełna pizda, tylko tak osiągnę sukces. Nie chcę gdzieś najebany zataczać się po wódce. Zamiast planować bibę, planuję masę redukcję. Stawiam na dyscyplinę, bo dla mnie to podstawa. To dodaje sił, nieważne co mnie przygniata. Stres pływa po czole, więc jadę dzieciaku fula. Dawaj więcej talerzy, niech na sztandze to się buja. Wiesz, bez ograniczeń są one tylko w tej głowie. Powiem ci lepiej, wiem najlepiej sam po sobie. Ciężki trening mnie buduje, moja siła jest tu. Dlatego wjeżdżam na trening i trenuję za sto. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja. To jest ten sport, to jest nasz świat, to nasze życie, motywacja.
Dawna i na zawsze kocham stan zmęczenia straszne. Kiedyś dropsy, koka, woda, to dziś tylko moja złuda. Na treningu jestem szefem swego ciała.
No i w pięknym stylu trening F B W zakończony. Wszystko robiłem tak, jak wam wcześniej powiedziałem. Po pięć serii powtórzenia były różne, od piętnastu nawet do trzydziestu sobie robiłem, zależy wiadomo jakie ćwiczenie, jaki ciężar, bo z niektórymi troszeczkę za mało ciężaru dowaliłem, a z niektórymi troszeczkę za dużo, dlatego już zmniejszyłem powtórzenia, żeby ten R P w miarę zachować. A jutro prawdopodobnie będę robił ten sam trening, pojutrze ten sam trening i kolejny dzień jeszcze ten sam trening, cztery dni z rzędu robię F B W. Oczywiście delikatnie będę zmieniał ćwiczenia. I tak to wygląda. A ja tymczasem będę brał sobie prysznic z butelki, ponieważ to nie ma prysznica. I co? I tak działamy. Jeśli wam się taki filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał na bieżąco, a my widzimy się w kolejnych materiałach. I pamiętajcie, nie ma miękkiej gry.